Było ich pięcioro. Michał, Kasia, Tomek, Paulina i Grzesiek, paczka znajomych z uczelni. Szukali miejsca na spokojny weekend bez internetu, z ogniskiem i ciszą. Na portalu ogłoszeniowym znaleźli ofertę. Domek w lesie. Zero zasięgu, zero sąsiadów. Idealny reset. Zdjęcia wyglądały staro, ale klimatycznie. Drewniany domek z bali, ogrodzony płotem, otoczony gęstym lasem. Cena niska. Opis krótki, klucze w skrzynce przy drzwiach. Zarezerwowali. Dojechali późnym wieczorem. Było już ciemno, a GPS zgubił trasę kilka kilometrów przed celem. Droga prowadziła przez wąski pas żwiru między drzewami. Jakby nikt dawno nią nie jechał, w końcu dotarli. Domek wyglądał dokładnie jak na zdjęciach. Drewniane ściany, jedno piętro, ganki, weranda. Cicho. Może nawet zbyt cicho. Kasia zauważyła, że nie słychać owadów, ani szelestu. Tomek zażartował, że to pewnie taka cisza, która przychodzi przed psychopatycznym mordercą. Wszyscy się zaśmiali. Na razie. W środku było czysto, zimno, ale przytulnie. Kominek, stare meble, kredens, stół, dwa pokoje na górze. I coś jeszcze. Na środku stołu leżał gruby zeszyt z pozaginanymi rogami i zabrudzoną okładką. Michał go otworzył. Na każdej stronie zapiski od wcześniejszych wynajmujących. Daty, imiona, podpisy i dokładnie to samo zdanie, zawsze ostatnie. Przestańmy go słyszeć, przestańmy o nim pisać. Z początku myśleli, że to żart, może jakiś challenge dla turystów. Tomek rzucił, że to pewnie sposób na zbudowanie klimatu, jak escape room albo ARG. Albo ktoś ma niezłe poczucie humoru, dodał Grzesiek i przewrócił kilka kartek. Ale problem był w tym, że wszystkie wpisy datowane nawet sprzed kilku lat kończyły się identycznie, z tą samą kaligrafią, tymi samymi słowami. Przestańmy go słyszeć, przestańmy o nim pisać.
Paulina zrobiła zdjęcie ostatniego wpisu. Gdy po chwili chciała je obejrzeć, ekran telefonu był czarny. Urządzenie się zawiesiło. Fajny reset od cywilizacji, co? Mruknęła Kasia i zamknęła zeszyt. Zostawili go na stole i zajęli się sobą. Kolacja, śmiech, planszówki, rozmowy do późna. Nikt już nie wspominał zeszytu. Tylko Michał nie mógł przestać o nim myśleć. A konkretnie o ostatnim wpisie, który miał inną datę. Nie sprzed tygodnia, nie sprzed miesiąca. Dzisiejszą, z godziny 18:32. A oni weszli do domku dopiero po 20:00. Michał nie powiedział nikomu o dacie. Pomyślał, że może ktoś inny był tu wcześniej i po prostu wyszedł tuż przed ich przyjazdem, ale przecież domek był zamknięty na klucz. Skrzynka nie była ruszana. Kto miałby wejść bez śladów? W nocy niebo było czarne, bez księżyca, bez gwiazd. Kasia obudziła się około 3:00, bo usłyszała skrobanie, niegłośne, raczej rytmiczne, jakby ktoś przeciągał paznokciem po drzwiach tarasowych. Spojrzała na Grześka. Spał głęboko. Wstała, podeszła do okna i nic. Pusto. Ale kiedy zbliżyła się do drzwi, skrobanie przeniosło się. Teraz dobywało się zza ściany obok kuchni, potem zza schodów, a potem z sufitu, jakby coś powoli chodziło po dachu. Rano nikomu nic nie powiedziała. Nie chciała wyjść na wariatkę, ale podczas śniadania Michał znów otworzył zeszyt. Na końcu pojawił się nowy wpis, napisany innym charakterem pisma, drżącym, bez daty, bez podpisu. On chodzi nocą, ale słucha zawsze, zwłaszcza gdy o nim piszesz. Zeszyt sam się zamknął w jego rękach i wtedy usłyszeli trzask. Drzwi tarasowe otworzyły się same. Drzwi zamknęły się tak samo cicho, jak się otworzyły. Grzesiek zażartował, że to przeciąg, ale Kasia zbladła. Przeciąg? Powiedziała powoli. Przeciąg, który otwiera drzwi od środka.
Michał nic nie powiedział. Otworzył zeszyt, ale ostatni wpis zniknął. Nie było już zdania o tym, że on chodzi nocą. Została tylko czysta strona, jakby nigdy nic tam nie było. Po południu postanowili się trochę rozluźnić. Ognisko za domem, piwo, muzyka z głośnika, gry w butelkę. Przez moment udało się zapomnieć o dziwnościach. Do czasu, aż Paulina spojrzała w okno. Ej, kto stoi na górze? Wszyscy się odwrócili. W oknie na poddaszu widać było sylwetkę. Ciemną, wysoką, zbyt wysoką jak na któregokolwiek z nich. Tomek natychmiast wbiegł na górę. Nikogo tu nie ma, krzyknął po chwili. Poważnie. Ale Michał już wiedział, co zobaczy, kiedy wróci do zeszytu. Bo zeszyt leżał otwarty na stole, chociaż wcześniej został schowany do plecaka. I był w nim nowy wpis, zapisany przez kogoś, kto, jak się wydawało, był teraz na górze. Widzimy go, kiedy on nas widzi i tylko wtedy. Po wpisie z zeszytu atmosfera siadła. Grzesiek się śmiał. Tomek próbował udawać, że wszystko jest okej, ale nikt nie chciał już być sam. Paulina zaczęła pytać Michała o zeszyt. Skąd wiedział, że coś się pojawi? Dlaczego go otwierał, mimo że wszyscy chcieli to zostawić? Bo, odpowiedział Michał, za każdym razem, gdy ktoś go zignoruje, kolejna noc jest głośniejsza. Zapadła cisza. Skąd to wiesz? Spytała Kasia. Bo ja... Michał spojrzał na podłogę. Tu już byłem, jako dziecko, z rodzicami. Wtedy wszyscy zamarli. To niemożliwe, warknął Tomek. Ten domek dopiero co się pojawił na stronie. Może i tak, odpowiedział Michał, ale wygląda tak samo jak wtedy i zeszyt też był. Tylko nikt wtedy nie czytał i zamilkł. I co? Spytała Paulina. I rodzice już nie wrócili ze mną. Nocą nikt nie spał. Ogień w kominku dogasał. Latarki przygotowane, plecaki spakowane, ale internet wciąż nie działał. GPS nie łapał, a zegarki? Wszystkie wskazywały inną godzinę. Kiedy Michał otworzył zeszyt po raz ostatni tej nocy, na stronie widniało tylko jedno zdanie. Jeśli dziś nie piszesz, jutro pisze ktoś za ciebie.
Poranek nie nadszedł, a raczej nigdy nie zaczął się w pełni. Niebo było blade, jakby światło nie potrafiło przebić się przez coś więcej niż tylko chmury. Las wokół wyglądał identycznie jak wieczorem. Cisza była wręcz ciężka, nienaturalna. Jakby świat wstrzymał oddech. Paulina chciała spakować rzeczy i iść pieszo w kierunku drogi, ale kiedy wyszli przed domek, nie było śladów ich auta, nie śladów opon, nie śladów stóp, jakby nigdy tu nie przyjechali. Grzesiek rzucił, że może po prostu zasypało je w nocy, ale ziemia była sucha i zimna, jakby nikt po niej nie chodził od miesięcy. Tomek próbował wyrwać kartki z zeszytu, ale papier się nie rwał. Zamiast tego przebijał się przez nie atrament. Nowy tekst, pisany na żywo. Wiedzieliście, gdzie jedziecie, nawet jeśli zapomnieliście. Wiedzieliście, że coś będzie czekać i że to nie wasz pierwszy raz. Wtedy Michał spojrzał na resztę. Ja nie jestem tu jedyny, kto już kiedyś tu był. Zapadła cisza. Tylko zeszyt szeptał, jakby kartki same się przewracały. Na następnej stronie pojawiła się nowa wiadomość. Jedno z was już napisało wszystko, teraz musi zostać. Po wiadomości w zeszycie nikt się nie odezwał. Wszyscy patrzyli po sobie. Szok, niedowierzanie, ale i ten głęboki, cichy lęk, który nie ma jeszcze kształtu, tylko poczucie, że ktoś tu nie powiedział całej prawdy. Kto? Zapytała Paulina szeptem. Kto napisał wszystko? Michał odwrócił wzrok. Kasia zacisnęła dłonie. Grzesiek próbował żartować, ale głos mu zadrżał. I wtedy Tomek odsunął się od stołu. Ja tu byłem, powiedział cicho. Z bratem, 6 lat temu, nie przez portal, nielegalnie. Chcieliśmy po prostu zaszyć się na weekend. Co się stało z twoim bratem? Spytała Kasia. Ja nie pamiętam. Jak to nie pamiętasz?
Tomek patrzył na nich z przerażeniem. Bo zeszyt kazał mi wtedy wszystko napisać. I co zrobiłeś? Napisałem każdy szczegół, a kiedy skończyłem, zeszyt sam się zamknął. A jak się otworzył, brata już nie było. Michał podniósł zeszyt. Na kolejnej stronie pojawiła się data. Dzisiejsza. I krótki tekst, który wypełnił połowę strony. Ten, który napisał wszystko, zostaje. Zawsze, bo zna za dużo. A niżej pismem już bardziej koślawym, jakby pisanym ręką kogoś, kto nie chciał, ale musiał. Proszę, zostawcie mnie, zabierzcie zeszyt i wyjdźcie, póki jeszcze możecie. Podpis. Tomek. Po tym, jak zeszyt sam się zamknął, Tomek nie powiedział już ani słowa. Usiadł przy kominku, plecy do reszty, wzrok wbity w wygasające ognisko. Paulina płakała. Grzesiek chodził w kółko. Kasia trzymała się za głowę. Tylko Michał działał. Zebrał ich w kuchni i powiedział cicho. Domek nie zabiera wszystkich. Zawsze zostaje ten, kto już raz był. Reszta może odejść, ale musi mieć zeszyt. Więc co? Zapytała Kasia. Po prostu mamy go wziąć i zostawić Tomka? Jeśli zostaniemy wszyscy, zeszyt nigdy nie przestanie pisać, a wtedy nikt już nie wyjdzie. Wyszli o świcie. Zeszyt trzymali zawinięty w torbę. Nie patrzyli za siebie. Michał prowadził. Jakby pamiętał drogę, chociaż nigdy jej nie widzieli. Za nimi domek nie znikał, nie krzyczał, nie zatrzymywał, bo już miał swojego następcę. Po kilku godzinach marszu wyszli na drogę, której nie było na mapie. Złapali sygnał, wezwali pomoc. Nikt nie pytał o Tomka. Nikt nie chciał słuchać prawdy. Kiedy wrócili do miasta, Michał spalił zeszyt. Ale tylko połowę stron, bo reszta nie dała się podpalić. Minęły 2 tygodnie. Życie powoli wracało do normy, przynajmniej na zewnątrz. Kasia zaczęła znów chodzić na zajęcia, Paulina wróciła do pracy, Grzesiek rzucił kilka żartów o leśnej przygodzie wśród znajomych. Tylko Michał nie spał. Zeszyt, choć spalony, wciąż był. Nie w fizycznej formie, ale w śnie.
Każdej nocy śnił ten sam pokój, ten sam stół i zeszyt leżący otwarty, a kartki same się przewracały. Na ostatniej zawsze widniało jedno zdanie. On wciąż nie przestał słyszeć. Pewnego ranka dostał maila, bez nadawcy, bez tytułu. W środku jedno zdjęcie. Domek ten sam, tylko że zdjęcie było datowane rok temu. I na werandzie tuż obok skrzynki na klucz stał chłopak z zeszytem w dłoni. To był on. Michał zamknął laptopa. Wstał. Sięgnął po kurtkę. Zostawił tylko karteczkę na stole. Krótki tekst, pismem prostym, równym. Nie zapomnij spisać wszystkiego, inaczej zostaniesz dwukrotnie. Tego samego wieczoru w ogłoszeniach pojawiła się nowa oferta. Domek na wynajem. Cisza, spokój, idealny reset. Cena? Śmiesznie niska. Zasięg? Brak. Komentarze? Wyłączone. Ale ktoś już kliknął zarezerwuj i zeszyt. Sam otworzył pierwszą stronę.